Cześć! W tym roku w ramach serii maturalnej zajęliśmy się maturą ustną. I nie bez powodu. Matura ustna wróciła po kilku latach wymuszonej przerwy i znowu zaczęliście się jej bać. Znowu. A czy naprawdę jest się czego bać? Omówiliśmy sobie w tym roku wszystkie trzy zadania na maturze ustnej z języka angielskiego. Omówiliśmy sobie nawet rozmowę wstępną. Bardzo serdecznie polecam te filmy. Linki w opisie odcinka. Omawiam w nich, wydaje mi się dość dokładnie, jak podejść do każdego zadania, jak podejść niemalże do każdego pytania. Tak, żeby to zdać dobrze, nawet bardzo dobrze, ale też jak do tego podejść, żeby to po prostu zdać. Bo wiem, że często boicie się właśnie tego. Czy wy to w ogóle zdacie? I jeżeli mielibyśmy wyciągnąć taką esencję, taki najważniejszy przekaz płynący z tych czterech filmów o maturze ustnej, to brzmiałoby to mniej więcej tak. Nie bój się, nie ma czego. Mm-mm. To jest naprawdę prosty egzamin. Nie bez powodu jest on dokładnie taki sam zarówno dla tych, którzy podchodzą tylko do matury podstawowej, jak i dla tych, którzy podchodzą też do rozszerzenia. I uwierzcie mi, nierzadko zdarza się, że ci pierwsi, czyli ci, którzy podchodzą tylko do podstawy, zdają go lepiej, zdają lepiej maturę ustną od tych rozszerzonych. Tak. Można się tu popisać swoim wyszukanym słownictwem. Można zabłysnąć jakąś skomplikowaną konstrukcją gramatyczną. Można, ale nie trzeba. Wasze najważniejsze zadanie to odpowiadać na pytania z sensem i na temat, ale po prostu odpowiadać. Mówić. Pal licho w jakim stylu. Możecie mówić z akcentem brytyjskim, amerykańskim, włoskim, polskim czy rosyjskim. Ważne, żeby dało się to zrozumieć, bo za to jest najwięcej punktów. Za wymowę na przykład można zdobyć maksymalnie dwa. Dwa! Na całej maturze. Zresztą są już na tym kanale filmy, w których dokładnie tłumaczę, jak się te punkty na maturze ustnej z języka angielskiego zdobywa i za co. Polecam. Wszystko oczywiście w opisie. A zatem, jak zdać maturę ustną z języka angielskiego? Po pierwsze mówić. Po prostu mówić. To zamówienie na temat dostajecie większość punktów. Poprawność gramatyczna, bogactwo językowe, wymowa, płynność to są tylko dodatki, które dorzucają wam tych punktów, jeśli mówicie. Po drugie, nie chwalić się tym, czego nie wiecie. Nie znasz jakiegoś słowa? To go nie mów. Nie staraj się go sobie za wszelką cenę na maturze przypomnieć. To nie ma sensu. Powiedz to inaczej, albo powiedz coś innego. Nikt nie będzie ci odpytywał z konkretnych słów. Egzaminator nie przerwie ci nagle i nie powie zaraz, zaraz, ale ty chyba nie znałaś tego słowa, więc jak to jest przekonywać po angielsku? No jak, no jak, no jak? <laughs> Nie. I po trzecie, nie rozumiesz? Pytaj. Jeżeli czegoś nie zrozumiesz, jeżeli czegoś nie dosłyszysz, wolno ci zadawać pytania egzaminatorowi. Te dwa główne pytania to Can you repeat that please? Jeżeli czegoś nie dosłyszysz, masz prawo czegoś nie dosłyszeć. Poproś, żeby ci powtórzono. Ale drugie, chyba nawet ważniejsze pytanie, które wolno ci zadać, to Can you paraphrase that please? Czy możesz to sparafrazować? Czy możesz to powiedzieć inaczej? Ty masz prawo nie wiedzieć czegoś, ty masz prawo nie znać jakiegoś słowa, którego użyje egzaminator, zadając ci pytanie. Masz do tego prawo.
I wtedy egzaminator ma w obowiązku powiedzieć Ci to trochę inaczej. Celem egzaminatorów nie jest utrudnianie Wam życia. Oni są tam po to, żebyście zdali, naprawdę. To nie jest wszystko trudne. Tak, jeżeli będziecie tego typu pytania zadawać zbyt często, to możecie dostać po punktach. Możecie stracić do dwóch punktów na każde z zadań. Ale uwierzcie mi, lepiej stracić te punkty za pomoc od egzaminatora, niż nie wiedzieć, o co się Was pytają. I zacząć odpowiadać bez sensu. Bo jeżeli macie mówić bez sensu, to równie dobrze moglibyście nie mówić w ogóle. Tymczasem wy musicie mówić. Jasne? No. A przed egzaminem obejrzyjcie sobie jeszcze te filmy. To nie potrwa długo, a powinno pomóc. Szczególnie w takim rozładowaniu emocji. To nie jest trudny egzamin. Tylko mówcie, odpowiadajcie na pytania. Mówcie to, o co was proszą. I będzie dobrze. Trzymam kciuki. Powodzenia.